Cześć. Mały z tej strony. Dzisiaj e, powtórzę, a raczej będę kontynuował e, temat Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja wiem, że to już troszeczkę, już ponad miesiąc minął od czasu, kiedy oni grali, e, ale jednak e, echa Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a szczególnie Jurka Owsiaka i jego hejterów nie milknie. Ostatnio oglądałem, e, ostatnio oglądałem e, taki vlog, gdzie Jerzy Owsiak e, praktycznie no niemalże się rozpłakał z faktu takiego, że tak go traktują ludzie. E, już po prostu chciał kompletnie zejść ze sceny jako, jako twarz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To jest, to jest niesamowicie smutne, moim zdaniem, że takiego człowieka, jakim jest Jurek Owsiak. I ja wiem, można go nie lubić, można go bardzo lubić. To jest nieistotne. Każdy ma swoje plusy i każdy ma swoje minusy. Ale żeby z taką zaciętością atakować tego gościa, to, to jest niewyobrażalne dla mnie. To jest po prostu niewyobrażalne. Owsiak w swoim tym vlogu tam wspominał jakim, jak, jakiegoś, ma, jakiegoś, jakiegoś blogera Matkę Kurkę, czy Markę Kurkę, czy Kurkę w Jurkę. No nieistotne. W każdym razie wspominał jakiegoś barana, tak, który nie mając żadnych dowodów rzuca te oskarżenia w stronę Wielkiej Orkiestry i Jurka samego. W celu jakim? Żeby co, go zdyskredytować? Człowieku! Ty, kur, kur, kurko, kurko marna ty. Co ty jesteś nienormalny? Zdyskredytowałeś to ty, ale sam siebie. Jak można, jak można wmawiać ludziom, że ten sprzęt, który Wielka Fundacja zakupiła, był niepotrzebny? No ludzie, no. Ja rozumiem, jeżeli kupujesz cały magazyn prezerwatyw i ich nie wykorzystujesz, to tak, to jest niepotrzebne. Ale sprzęt medyczny, no bójcie się Boga. To jest zawsze potrzebne i zawsze będzie potrzebne. Tak, wiem, to jest trochę chore, żeby w naszym kraju e, głównym sponsorem służby zdrowia był Jurek Owsiak i jego orkiestra i ci wspan- i te wspaniałe miliony ludzi, którzy, który, którzy dają swoje pieniążki na ten cel. No ale no niestety, taką mamy sytuację, tak?
Jak to mówi nasza pani minister, sorry, taki mamy klimat, no. Mamy klimat też na to, żeby jeden drugiego jebał w dupę ile wlezie, no. Mamy klimat na to, że nieważne ile ktoś zrobił dobrego, ważne jest ile, ile ktoś zauważy w tym złego. Gdzie jest powiedziane, że Jurek Owsiak nie może zarabiać sobie na tej swojej orkiestrze? Gdzie jest powiedziane, że on nie może czerpać jakichś profitów? Dlaczego nie? Był taki odcinek, w którym Max Kolonko, nasz korespondent z U S A, e, powiedział, że główni prezesi e, tych charity organization, oni, oni zarabiają miliony dolarów. I jakoś nikt się temu nie, nie dziwi. I jakoś nikt nie ma nic naprzeciwko, tylko w jednej pierdolonej Polsce to jest wielki problem. To jest taki kurwa problem, że zgnoić człowieka najłatwiej. Wpierdolić mu jakieś banialuki też najłatwiej. Ale samemu coś zrobić, no nie ma opcji. No nie ma. Ja jestem ciekaw, ile ten jeden misiu, jeden z drugim oskarżający Wielką Orkiestrę, ile oni zrobili dla innych. Czy coś kupili, czy coś komuś pomogli, czy nawet dali jakimś dobrym, ciepłym słowem kogoś objęli. Bo po ich, po ich wypowiedziach wynika tylko, że tylko e, strzelają tym jadem z dupy, jakby, jakby to była ich jedyna, jakby to był jedyny ich cel w życiu, no. Ludzie. Naprawdę, szanujmy siebie, ale szanujmy też innych. Za to, że ktoś wykazał się chęcią zrobienia tych kilku rzeczy, no naprawdę warto. Warto, warto się zainteresować tym faktem, że ktoś coś robi pozytywnego. Dlatego naprawdę, jeżeli można coś jeszcze zaproponować, to jest tylko to, żeby cała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy z taką samą siłą działała, jak działa do tej pory. I miejcie wy w dupie tych, tych jakichś hejterów, blogerów, czy kogo tam jeszcze. Nie udowadniajcie, że nie jesteście ło-, łosiem. Co, będziecie udowadniać poprzez przynoszenie papierów? Po co? Czy to jest, czy to jest, czy to jest yy, rola prywatnego człowieka, żeby, żeby miał wgląd do jakichś papierów fi-, firmowych, jakichś finansów? Nie, to nie jest jego rola. Jego rola jest żyć. Masz ty, kurko, swoją robotę, to zapierdalaj i cicho bądź.
Nikt cię nie chce słuchać, a nawet ci, co cię słuchają, to zapewne słuchają cię poprzez to, że mówisz rzeczy inne, ale tak naprawdę to wszyscy ci się pukają w głowę, o czym ty gadasz. Bo taka jest niestety prawda. Dlatego też, no, to, to tyle ode mnie, no. Apeluję jeszcze raz o rozsądek, ludzie, bo tylko on może nas uratować, tylko jakieś zdrowe, zdrowe podejście może, może nas uratować. To generalnie z gnilizny. Z gnilizny kompletnej.